To był Dzień na świecie, Grzegorz Dobiecki. Dobry wieczór Państwu. Temat dzisiejszych zajęć z geopolityki. Spadanie z piedestału na przykładach wybranych karier. Przykłady osobowe są dwa. Dominique Strauss-Kahn, były szef Międzynarodowego Funduszu Walutowego oraz były przyszły prezydent Francji. I Muammar Kadafi, eks-dyktator Libii, pozbawiony władzy, ale nie życia, bo już by o tym było głośno. Pewnych informacji o losie, ani nawet miejscu pobytu Kadafiego nie ma. Powstańcy nie znaleźli jego śladów w zdobytej warowni w Trypolisie. O Strauss-Kahnie pewnych informacji jest za to całe mnóstwo. Nie odpowie przed amerykańskim sądem za próbę gwałtu, bo procesu karnego w jego sprawie nie będzie. Sprawa się jednak rozwinie, bo czeka go proces cywilny. Co zaś będzie z jego przyszłością polityczną we Francji, to już sprawa osobna i to raczej nierozwojowa. Zanim się obu postaciami zajmiemy, wypada chociaż odnotować, co jeszcze interesowało dziś światowe stacje telewizyjne.
From the CNN Center, I'm Ralitza Vassileva. Welcome, everybody.
CNN. Trzęsienie ziemi na północnym wschodzie Stanów Zjednoczonych. W Waszyngtonie ewakuowano Kapitol i siedzibę Ministerstwa Obrony, Pentagon. Sejsmografy odnotowały 5,8 stopnia w skali Richtera. Epicentrum wstrząsów zlokalizowano w stanie Virginia.
У Севастополі заборонили в День Незалежності влаштовувати акції.
Piąty kanał. Przeddzień 20. rocznicy niepodległości Ukrainy. Jej władze zapowiadają, że nie dopuszczą jutro do jakichkolwiek demonstracji opozycji. Wiadomo też, że z aresztu nie zostanie zwolniona była premier Julia Tymoszenko. Decyzję w tej sprawie ogłosił dziś kijowski sąd. Opozycja zapowiada, że nie zrezygnuje z protestów i zamierza wyprowadzić na ulicę ponad 50 tysięcy ludzi.
Turkey's army says at least 100 Kurdish guerrillas have been killed.
BBC World. Trwają naloty tureckiego lotnictwa na pozycje separatystów z Partii Pracujących Kurdystanu w północnym Iraku. Podczas operacji zginęło już ponad 100 kurdyjskich rebeliantów, drugie tyle zostało rannych. Naloty są odwetem za śmierć tureckich żołnierzy w zamachu bombowym w prowincji Hakkari w południowo-wschodniej części kraju. O jego dokonanie władze w Ankarze oskarżają bojówki PKK.
Это «Вести». Мы продолжаем следить за развитием событий этого вторника.
Rosja 24. Północno-koreański przywódca kontynuuje podróż po rosyjskim Dalekim Wschodzie. Kim Jong-il i jego pancerny pociąg dotarli dziś do Ułan-Ude, stolicy Buriacji. Przed zaplanowanym na jutro spotkaniem z prezydentem Dmitrijem Miedwiediewem gość z Phenianu ma obejrzeć pobliskie jezioro Bajkał i spróbować specjałów miejscowej kuchni, do których należy m.in. potrawka z renifera.
Dominique Strauss-Kahn, do niedawna gwiazda międzynarodowej finansjery, a wkrótce, jak wierzono, prezydent Francji, może wracać do ojczyzny. Paszport zostanie mu zwrócony, tak jak wcześniej zwrócona mu została wolność. Nie stanie przed sądem oskarżony o próbę gwałtu na hotelowej pokojówce. Sąd w Nowym Jorku na wniosek prokuratora postanowił wycofać wszystkie zarzuty postawione Strauss-Kahnowi w maju.
Zaskoczenia nie było. Dominique Strauss-Kahn nie stanie przed sądem w procesie karnym.
Czuję ulgę ze względu na moją żonę, dzieci i przyjaciół, a także wszystkich, którzy mnie wspierali, wysyłali listy i maile. Muszą wiedzieć, że ich wsparcie było dla mnie bardzo ważne. Chcę wrócić do kraju, ale najpierw muszę zająć się różnymi sprawami. Dziękuję.
Prokurator doszedł do wniosku, że główny świadek oskarżenia, czyli rzekomo zgwałcona pokojówka Nafissatou Diallo, jest niewiarygodna. Nie da się więc wygrać procesu w oparciu o jej zeznania.
Rape in his own country.
Dominique Strauss-Kahn jest oskarżony o gwałt we Francji.
He came here and sexually assaulted somebody. And by his own admonition, had several sexual affairs outside of his marriage.
Wiemy, że miał wiele pozamałżeńskich romansów. Może powinniśmy się przyjrzeć jego wiarygodności. Czy jest osobą nienaganną moralnie?
So let's look at his credibility.
Nie jest. A wszystko skupiło się na ofierze, ponieważ miała czelność oskarżyć zamożnego i wpływowego mężczyznę, który miał w planach zostanie prezydentem Francji.
Is he a moral, upstanding person? No. But the focus has been on the victim because she had the audacity to make
Umorzenie sprawy karnej nie oznacza końca problemów DSK z amerykańskim wymiarem sprawiedliwości. Francuskiego polityka czeka teraz proces cywilny. Diallo chce walczyć o wysokie odszkodowanie za to, że została poniżona na oczach całego świata.
What appears to be a legitimate complaint.
Będzie mógł wyjechać z kraju, nawet jeżeli pozew cywilny nie będzie oddalony.
And you ask questions later.
Jeżeli nie wróci, to na własną odpowiedzialność.
Had the prosecutor reacted differently in this case, failed to exercise
Wtedy sędzia może zdecydować, że jest winny.
Powrót DSK do ojczyzny nie będzie triumfalny i nie oznacza końca kłopotów z prawem. We Francji Strauss-Kahn jest oskarżony o próbę gwałtu przez dziennikarkę Tristan Banon.
Dobry wieczór Państwu. Pani doktor Katarzyna Pisarska, Polska Akademia, Europejska Akademia Dyplomacji, przepraszam.
Europejska Akademia. Dobry wieczór.
Redaktor Andrzej Talaga, Dziennik Gazeta Prawna. Dobry wieczór panu. Ile motywów w tej jednej sprawie? Klasowy, bo to bogaty burżuj i uboga kobieta z ludu. Rasowy nawet, on z żydowskiej rodziny, ona z czarnej Afryki. Międzynarodowy, okrutny wymiar sprawiedliwości amerykański, policja i media poniżają Europejczyka. Macho i kobieta zniewolona, żywioł purytański i liberalno-libertyński. No i czyje jest na wierzchu? Kto wygrał?
Ja myślę, że to jest porażka jednej i drugiej strony, bo dla Strauss-Kahna tak naprawdę ta scena polityczna we Francji jest w pewnym sensie zamknięta.
O tym porozmawiamy za chwilę. Na razie dobrze o tym, co się stało w Nowym Jorku.
Natomiast dla pani Diallo to jest sytuacja, w której być może ona faktycznie była ustawką tak zwaną, być może Myślała, że uda jej się coś na tym wszystkim zyskać. Ale dzisiaj jest jasne, że jej niewiarygodne zeznania, jej niewiarygodna karta sprawi, że również w procesie cywilnym ma małe szanse na tak naprawdę oczyszczenie swojego imienia. No chyba że chce zostać drugą Moniką Lewinsky, która tworzy później sklepy z butami i z torebkami. No to myślę, że jeżeli w to celowała, no to ma pewną szansę.
Pani doktor, to ja pani przypomnę taki precedens, który na pewno będzie cytowany i to wkrótce, niejakiego O.J. Simpsona, futbolistę amerykańskiego, aktora, teraz siedzi w więzieniu w związku z zupełnie inną sprawą napadu, porwania, dostał bodajże 30 parę lat. W latach 90. został oskarżony o zamordowanie swojej żony i jej zapewne kochanka i sąd go oczyścił z tych zarzutów. W procesie karnym, w procesie cywilnym sąd stwierdził, że on odpowiada za utratę życia przez tych ludzi, w związku z czym zasądził 33 miliony odszkodowania na korzyść ich rodzin, na rzecz ich rodzin, uznając tym samym, że on oboje tych ludzi zabił. Jedno z drugim nic wspólnego nie miało, ale w pamięci Amerykanów O.J. Simpson pozostał jednak jako ten, który co prawda został w procesie karnym oczyszczony, ale jako ten głównie, który zabił, czyli winny.
No jednak, ale tam wiele, wiele dowodów w przypadku procesu O.J.
Być może tak samo będzie w procesie cywilnym.
Simpsona, który zresztą był, proszę sobie przypomnieć, na żywo relacjonowany, a więc Amerykanie mogli oglądać na co dzień, co się dzieje w sali sądowej.
Tak.
W przekonaniu większości Amerykanów, którzy oglądali ten proces, on był winny, bo było wiele elementów wskazujących na bezsporną winę, a po prostu brakowało nawet samego narzędzia zbrodni, którego nie odnaleziono. Tutaj od samego początku, właściwie już po kilku dniach, wyszły takie wątki tej historii, które wskazywały na niewiarygodność świadka, czy też ofiary, przepraszam.
W innych sprawach. Niewiarygodność dotyczącą innych spraw.
Oczywiście pan Strauss-Kahn nigdy nie zaprzeczał, że miał stosunki z tą kobietą. Są dowody na to, że ten romans, czy no to chwilowe zauroczenie faktycznie przerodziło się w coś więcej. Natomiast zaprzeczał, iż nie było zgody obopólnej na ten stosunek. I tutaj jest chyba historia tej pani niestety nie do utrzymania, bo mówię, jej karty nie są wystarczająco wiarygodne.
Panie redaktorze, ten konflikt, zderzenie cywilizacji bez mała, tyle różnych wątków w tym jednym procesie i podtekstów. Jakie z tego wnioski wyciągać?
Czy wnioski z tego trzeba wyciągać takie, między innymi oprócz tych, które tutaj pani dyrektor wspomniała, mianowicie, że to była ustawka, nie tylko ustawka w sensie zachowania tej pani, która prawdopodobnie chciała wyłudzić jednak pieniądze od szefa MFW ówczesnego, ale również ustawka polityczno-rasowa. Zwróćmy uwagę na skład etniczny ludzi, którzy za nią stali, jej adwokatów, ludzi, którzy byli na jej wiecach, wiecie, tych, którzy ich publicznie popierali w demonstracjach, mówiąc o gwałcicielu, białym, bogatym gwałcicielu. Otóż oni byli biedni i ciemni, ciemnoskórzy. Więc jeżeli tak jest, to już trzeba podejrzewać, że coś w całej sprawie jest nie bardzo. Poza tym no, nie mogę się zgodzić z takim twierdzeniem, że Coś może być na rzeczy, skoro prokuratura, nawet nie sąd, to sama prokuratura mówi, że nie jest w stanie postawić zarzutów Strauss-Kahnowi, to znaczy, że on jest po prostu niewinny. Nie ma drugiej opcji. Natomiast inna sprawa to jest proces cywilny. Prawo amerykańskie przewiduje ławę przysięgłych. Ława przysięgłych może orzec, że nawet jeśli nie została zgwałcona, to jako ta biedna, uboga emigrantka, on wielki, sławny, bogaty i biały, została pokrzywdzona w sensie moralnym, w sensie jej reputacji i jakieś tam odszkodowanie zasądzić. Tym bardziej, że prawdopodobnie Strauss-Kahn nie przyjedzie na ten proces w ogóle do Ameryki. On się odbędzie w Nowym Jorku. I zostanie skazany albo nie, zaocznie. No więc
Przed sądem cywilnym waży się to jest bardzo specjalna zasada w Europie nieistniejąca, preponderacji ważenia argumentów każdej ze stron.
Za i przeciw.
i tam nie musi być jednomyślności, w przeciwieństwie do karnego.
Nie musi być, prawda? Nie mówi się o wątpliwościach, racjonalnych wątpliwościach, które trzeba wziąć pod uwagę. Nie, kto przedstawi więcej dowodów na swoją korzyść, ten wygrywa pieniądze albo traci pieniądze.
Tak, i jest już nawet taki pomysł, że właśnie ta sprawa cywilna będzie się odbywała w sądzie, w prokuratorze na Brooklynie, a więc no, z natury czarnej, tym obszar czarnoskórnej Nowego Jorku, co oczywiście może zwiększyć do jakiegoś stopnia szanse, ponieważ no, również ława przysięgłych będzie się składała z bardziej jednolitej etnicznie grupy. Ale ja uważam, że ma ona niewielkie szanse poważnie na tym wygrać. Jedyne, co może wygrać, to mówię, no to, że jej twarz jest teraz znana na całym świecie, nie tylko w Ameryce. I napisze oczywiście biografię swoją, na której...
Czyli co, nie powinna się uskarżać na swój los i tak na tym nie najgorzej wyszła. Pani doktor, ja myślę, że w trakcie tego procesu kilka razy mieszano pojęcia. Adwokaci Dominika Strauss-Kahna mówią, że media dopuściły się nagonki na ich klienta. Może mają rację, ale i za ich sprawą adwokatów mieszano pojęcia przestępcy, winnego czy potencjalnego winnego, ofiary, sprawcy przestępstwa. Teraz wychodzi na to, że Nafissatou Diallo jest przestępczynią, a Dominique Strauss-Kahn niewinną ofiarą ustawki, jak państwo mówią.
Ja przypomnę, że ja tutaj nawet wielokrotnie krytykowałam pana Strauss-Kahna pod względem jego postawy moralnej, jego sposobu i stosunku do kobiet. I oczywiście, powiedzmy sobie szczerze, był to sposób na również polityczne wykończenie go, ponieważ to był słaby punkt Strauss-Kahna.
No to teraz
Wszyscy o tym wiedzieli i myślę, że ktoś politycznie to wykorzystał.
to pora o polityce porozmawiać.
Natomiast
Ciąg dalszy nastąpi tej całej sprawy, nastąpi podczas procesu cywilnego w Stanach Zjednoczonych, jako się rzekło, ale także podczas procesu wyborczego we Francji, czyli w środowisku politycznym. Przed aresztowaniem Dominique Strauss-Kahn był uważany za faworyta w przyszłorocznych wyborach prezydenckich. Po aresztowaniu tę pozycję stracił. Teraz, po dzisiejszej decyzji amerykańskiego sądu, w określonych francuskich kręgach nadzieje jakby odżywały, ale to są nadzieje raczej płonne.
Szefowa francuskiej partii socjalistycznej Martine Aubry odetchnęła.
C'est du bonheur, un soulagement.
Czujemy radość i ulgę.
Je crois qu'on attendait tous, en tout cas les amis de Dominique Strauss-Kahn et Anne Sinclair, qu'il puisse sortir enfin de ce cauchemar.
Jako przyjaciele Dominika liczymy, że ten koszmar niedługo się skończy.
Socjaliści ani na chwilę nie wyparli się Dominika Strauss-Kahna. Zarówno Martine Aubry, jak i jej partyjny rywal François Hollande mówią, że Strauss-Kahn może wrócić do polityki, ale to decyzja, którą może podjąć tylko on sam.
Je suis en contact permanent avec Dominique Strauss-Kahn et Anne Sinclair.
Jestem w stałym kontakcie z Dominikiem Strauss-Kahnem i jego żoną.
Je pense qu'il faut lui laisser la liberté de s'exprimer et lui laisser surtout le temps de revivre.
Myślę, że powinniśmy poczekać, aż sam się wypowie. Powinniśmy mu zostawić trochę czasu, by po prostu odżył.
Je pense que Dominique est de toute façon utile à la France, son pays auquel il est tellement attaché, et il le saura sous les formes qu'il choisira et qu'il dira.
W każdym wypadku myślę, że Dominik jest pożyteczny dla Francji. Sam zdecyduje, w jakim charakterze chciałby działać i sam o tym poinformuje.
Moi, je pense qu'on lui a déjà suffisamment retiré de sa liberté de parole, laissons-le s'exprimer tout seul.
Myślę, że już wystarczająco pozbawiono go możliwości swobodnej wypowiedzi, więc dajmy mu teraz taką szansę.
Termin zgłaszania kandydatów do jesiennych prawyborów w Partii Socjalistycznej już minął, ale dodanie do listy jednego nazwiska, właśnie tego nazwiska, jest teoretycznie możliwe.
Je crois qu'il a besoin de temps pour se refaire.
Będzie potrzebował czasu, aby wrócić do zdrowia.
Il peut
Gdyby kandydat lewicy wygrał wybory prezydenckie, to Strauss-Kahn mógłby odgrywać znaczącą rolę jako doradca prezydenta.
de la gauche de la République, de la gauche à la présidentielle, il peut à ce moment-là jouer.
Na razie Strauss-Kahn nie zdecydował, czy wraca do gry.
Ale nawet zwolennicy DSK nie wierzą, że polityk stanie do boju o najwyższy urząd.
Szczerze mówiąc, nie sądzę, aby brał udział w wyborach. Może w przyszłości mógłby zostać ministrem, jeżeli socjaliści zwyciężą, ale nie prezydentem, a już na pewno nie w tych wyborach.
Nowym faworytem socjalistów jest François Hollande. Dla niego, jak wyznał, decyzja amerykańskiego sądu w sprawie Strauss-Kahna niczego nie zmienia.
No i chyba pan Hollande ma rację. Ta decyzja sądu amerykańskiego niewiele już chyba zmieni w pejzażu politycznym we Francji.
No to prawda, dlatego że wróćmy jeszcze na chwileczkę do tego, co się tak naprawdę stało w maju w Nowym Jorku. Stała się egzekucja polityczna Strauss-Kahna. On był postacią tak wysoko ustawioną na świeczniku politycznym i społecznym, że tego typu oskarżenia, aresztowanie go, skucie, pamiętam jego zdjęcia, no marnie wyglądającego w areszcie, tak naprawdę wykończyło go politycznie. Teraz oczywiście można mówić, że jako niewinny może wrócić do francuskiej polityki, ale jako kto? Jako ktoś, kto ma... Same te zdjęcia już go deprecjonują jako silnego polityka. Francuzi oczekują od prezydenta.
A we Francji czeka go być może jeszcze proces o próbę gwałtu.
Właśnie, we Francji samej.
Zupełnie osobna historia.
I teraz jeszcze taka rzecz. Francuzi tolerują romanse, tolerują nadpobudliwość swoich polityków. Mitterrand miał dwie żony, nikomu to nie przeszkadzało szczególnie, natomiast nie tolerują przemocy seksualnej wobec kobiet. A L'Express opublikował przecież fragmenty raportu medycznego, dosyć takie pikantne, nazwijmy to, no i brutalne. Oczywiście ono było oparte na zeznaniach poszkodowanej czy rzekomo poszkodowanej, a nie na nagich faktach, ale niemniej to w opinii publicznej tkwi i jest. Nie wyobrażam sobie, to jest absolutnie wręcz niemożliwe, żeby on był kandydatem na prezydenta i mógł powalczyć o ten urząd z Sarkozym czy nawet z panią Le Pen, ponieważ jest tak naprawdę skompromitowany, politycznie skompromitowany.
To nie jest aż tak libertyńskie społeczeństwo, żeby życzyło sobie mieć kogoś takiego.
A ja stanę się adwokatem diabła tutaj i powiem, że jest pewna szansa, żeby wrócił, ponieważ
Nie jeden chciałby być diabłem w tej sytuacji.
socjaliści francuscy są w słabej pozycji wyjściowej dzisiaj i chociaż po raz pierwszy w historii zdecydowali się na takie amerykańskie wręcz wybory, prawybory wewnątrz swojej partii, aby odrzucić ten tam krytycyzm pewnej takiej elitarności całej partii, to jednak jeden kandydat, pan François Hollande, jak i pani Aubry, to są osoby, które mogą nie dać rady pokonać Sarkoziego i socjaliści dzisiaj sobie zdają z tego sprawę. Od czasów Mitterranda socjaliści nie mieli prezydenta na urzędzie. I dzisiaj jest to właściwie walka o wszystko. Sarkozy jest dosyć osłabiony, no ale z jednej strony pani Aubry do końca nie była zdecydowana, czy w ogóle kandydować i wykazywała wiele słabości w zakresie podjęcia tej decyzji. Pan Hollande z drugiej strony nigdy nie pełnił funkcji publicznych we Francji, co go dyskredytuje.
Tak, a Partia Socjalistyczna pod jego rządami, kiedy on był szefem, przegrała wszystkie możliwe wybory pozaregionalnymi.
Dokładnie. I w końcu ich manifesto socjalistów jest dzisiaj tak naprawdę manifestem przegranym. Cofnięcie reformy dotyczącej wieku emerytalnego, zatrudnienie 300 nowych osób do administracji, przepraszam, 300 tysięcy osób do administracji publicznej.
Tysięcy.
No to przecież to już jest prehistoria, a nie partia progresu.
Znaczy, to by się trzeba zgodzić stanowczo z tym, że jeżeli ktoś mógłby wygrać, ktoś mógłby rzeczywiście być prezydentem ze strony socjalistów, to właśnie Strauss-Kahn, dlatego że on jest politykiem odpowiedzialnym. On jako szef MFW uczestniczył w programach pomocowych dla Grecji, Portugalii i Irlandii.
No ale już mówimy o zeszłorocznym śniegu, panie redaktorze.
On niby tak, ale proszę zwrócić uwagę na program
Politycznie.
Prawybory są dopiero w październiku.
socjalistów. Właśnie, to jest tak, że oni muszą się trzymać programu swojego, a ten program jest niszczycielski.
Dobrze, tym... Zgoda. Między panem Dominikiem Strauss-Kahnem a panią Aubry dawno temu został zawarty dżentelmeński układ, na mocy którego gdyby jedno z nich kandydowało w wyborach, prawyborach, wyborach prezydenckich, drugie je wesprze. Strauss-Kahn teraz powinien to zrobić. Jego wiedza finansowa, ekonomiczna jest bezcenna, ale udzielana czy przekazywana kandydatowi oficjalnemu z drugiego szeregu. Tymczasem Sarkozy zdobywa punkty w Libii. Za to, co tam się dzieje. Za chwilę o tym porozmawiamy. Dominique Strauss-Kahn jeszcze nie raz na czołówkach gazet zagości. Za chwilę inna postać, której bieżące pilne doniesienia długo już chyba poświęcone nie będą, chociaż kto wie. Postać z zupełnie innej bajki, okrutnej bajki. Bab al-Azizija, bastion Muammara Kaddafiego został zdobyty, ale przywódcy Libii, ani jego synów, ani nawet śladów po nich tam nie znaleziono. Społeczność międzynarodowa zastanawia się, co czeka Kaddafiego, kiedy już trafi w ręce powstańców, jeśli w nie trafi. Nie od rzeczy będzie przypomnieć, w czyje ręce trafiali i jak kończyli inni złoczyńcy, przeciwko którym też zmobilizowano wielkie siły.
Polowanie na Kaddafiego trwa.
Tą bronią chcę zabić Kaddafiego i z wolą Boga zrobię to dzisiaj.
Ostatnie wieści od Kaddafiego miał Kirsan Ilumżynow, prezydent Republiki Kałmucji w Rosji, a zarazem, co ważniejsze, prezes Międzynarodowej Federacji Szachowej. Kaddafi rozegrał z nim kiedyś partię, a teraz wyjawił przez telefon: jestem w Trypolisie zdrowy i gotowy walczyć do samego końca.
Społeczność międzynarodowa zastanawia się, jaka przyszłość czeka obalonego dyktatora. Nowe władze w Libii chcą go postawić przed sądem.
I'm sure, and we want to have a very, very just.
Chcemy, aby proces był przejrzysty. Chcemy mu dać prawo do obrony.
Międzynarodowy Trybunał Karny nie wyklucza, że sprawiedliwość wymierzą sami Libijczycy.
Otoczenie Kadafiego popełniało zbrodnie przez ostatnie 40 lat. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby władze libijskie same przeprowadziły śledztwo.
Tak było w przypadku Saddama Husajna, złapanego w 2003 roku przez amerykańskich żołnierzy. Stany Zjednoczone przekazały Husajna irackim władzom, a 3 lata później Trybunał Narodowy skazał byłego dyktatora na karę śmierci przez powieszenie. Według Narodowej Rady Libijskiej Kaddafi może podzielić los Saddama Husajna.
يعني سوف يكون مصير قادم.
Scenariusz wydarzeń może być podobny. To właśnie Libijczycy mogą złapać Kadafiego.
صدام عندما ألقي القبض عليه تم يعني القبض عليه وتنفيذه، ولكن نحن السيناريو قد يكون متشابه لا شك، لكن الأيدي التي تنفذ.
Jeżeli nowa konstytucja Libii będzie przewidywać karę śmierci i jeżeli Kadafi zostanie uznany winnym, to wyrok zostanie wykonany. Wszystko zależy od tego, jaką konstytucję przyjmą Libijczycy.
Bez sądu został zabity Osama Bin Laden, na którego Amerykanie polowali przez 10 lat. Pościg za nim zamienił się w wojnę. Obławę na terrorystę numer 1 prowadzono w afgańskich górach Tora Bora, ale przywódca Al-Kaidy wolał ukryć się w sąsiednim Pakistanie. Tam w maju zabili go amerykańscy komandosi w tajnej operacji Włócznia Neptuna. W wypadku Muammara Kaddafiego NATO nie zamierza rozpoczynać pościgu.
On nie jest naszym celem. Jeżeli wyjedzie z kraju, to tylko się z tego ucieszymy.
Ale Kaddafi wielokrotnie ogłaszał, że Libii nie opuści.
Myśmy zostawili postać Kaddafiego, nie wiadomo, co z nim jest, nie wiadomo zatem jak skończy, jakoś ten koniec przecież nadejdzie. Myśmy ją zostawili z postaciami Saddama Husajna i Bin Ladena, co jest pewnego rodzaju sugestią, bo moglibyśmy to zrobić za inne wzory, przyjmując Mubaraka albo Ben Aliego, których potraktowano inaczej. Wydawało nam się jednak, że śmierć jako koniec Kaddafiego wygląda bardziej prawdopodobnie niż proces. Co pan o tym sądzi?
To prawda. Ja myślę, że poszukiwanych dyktatorów należy podzielić na dwie kategorie. Tych, którzy mocno nadepnęli Zachodowi na odcisk i tych, którzy nie nadepnęli. Ci, którzy nadepnęli, skończyli bardzo źle. To jest Saddam Hussein powieszony. Przecież Amerykanie dlatego oddali go Irakijczykom, bo wiedzieli, co się z nim stanie. Oraz jego synowie. I Osama Bin Laden, no wręcz zabity po prostu przez siły specjalne amerykańskie. Natomiast Kaddafi nie nadepnął Zachodowi na odcisk, przeciwnie, handlował z nim uczciwie, to raz. Dwa, rozliczył się za Lockerbie, wypłacił odszkodowania, zaprzestał programu nuklearnego i generalnie współpracował dość uczciwie z Zachodem. Natomiast jego własna ludność się przeciwko niemu zbuntowała i tak naprawdę ta deklaracja NATO jest głęboko prawdziwa, że zarówno NATO, jak i Unia Europejska nie interesują się w ogóle jego losem, byle nie rządził. Natomiast co się z nim stanie, czy znajdzie jakiś bezpieczny azyl, na przykład Zimbabwe, jest bez znaczenia.
No jeśli trafi w ręce powstańców, to raczej nie znajdzie bezpiecznego azylu w ich rękach, ani w żadnym innym Zimbabwe.
Dokładnie, więc to jest sprawa powstańców. I
Na żywo oglądamy, przerwę panu na chwilę, obrazki z placu, zdjęcia z obrazki mówimy paskudnym telewizyjnym żargonem, zdjęcia z placu Zielonego w Trypolisie, gdzie trwa świętowanie.
A no właśnie czego? Zdobytej niepodległości, zdobytej wolności, odzyskanej godności. To się wszystko jeszcze okaże, co się świętuje i jakie są prawdziwe powody do świętowania. Czy pani zdaniem Kadafi nie nadepnął na odcisk Zachodowi wcześniej? Być może. Teraz by mógł to zrobić podczas procesu w Hadze, bo tam się to odbywa publicznie, opowiadając, a miałoby dużo do opowiedzenia, jak się przyjaźnił z niektórymi panami, którzy dzisiaj wysłali samoloty przeciwko niemu.
Ale to nie jest żadną tajemnicą. To znaczy jeszcze 2 lata temu kandydat na prezydenta McCain umieszczał na Twitterze relacje prawie że na żywo ze spotkań z Kaddafim, więc wszystko, co by Kaddafi opowiedział, łącznie z pomocą, jaką otrzymał od Zachodu, nie byłoby niczym szokującym niestety w dzisiejszym świecie Wikileaksów. Więc on, tak jak pan redaktor mówi, nie jest zagrożeniem dla Zachodu, natomiast on no, nie ma nic do stracenia. Ja bym nawet uważała, że w ostateczności jest skłonny popełnić samobójstwo, ponieważ obserwując nawet w telewizji obrazy z Egiptu czy z Tunezji, jak skończyli tam podobni dyktatorzy, zwłaszcza Hosni Mubarak, który właściwie leży na łóżku i jest sądzony prawie że umierając, no to jest perspektywa dla nikogo niemiła, zwłaszcza dla osoby, która no, w taki sposób dumny i przekonany o swojej wyższości przez wiele lat rządziła Libią. Więc jeżeli nie uda mu się uciec, to myślę, że on będzie walczył do końca, nie podda się rebeliantom.
Czy dowodem jego dumy i wyższości, z jaką spogląda na innych, jest niechęć do rozmawiania z kimkolwiek poza prezydentem Kałmucji, szachistą? To brzmi jak anegdota. Tak się stało, jeśli wierzyć doniesieniom i chyba nagraniu, bo przecież ono zostało udostępnione. Z prezydentem
Prezydent Ilumżynow jest znany z tego, że przyjaźni się z różnymi dziwnymi postaciami. Sam jest niezwykle dziwną postacią. Głównie chodzi o jego mafijne powiązania i to, w jaki sposób własne bogactwo zbudował, a potem podzielił się z Kałmucją rzeczywiście. Natomiast prezydent Ilumżynow nie ma żadnej możliwości przyjęcia Kaddafiego, bo to jest jednak część Rosji, Federacji Rosyjskiej. Oczywiście Putin i Miedwiediew decydują o tym, kto tam wiedzie, a kto nie. Jeśli gdzieś mógłby uciec Kaddafi, to tylko do jakiegoś Zimbabwe lub podobnego kraju, nawet RPA go nie chce. Ja myślę, że on miał dwa wyjścia. Albo uciec do Algierii na przykład, wtedy byłby sądzony w Hadze, albo pozostać na miejscu i tak naprawdę zginąć. Czy popełni samobójstwo, to jest prawdopodobne, czy zostanie zabity przez powstańców, czy skazany przez sąd i powieszony. Tak naprawdę to jest śmierć, dla niego nie ma tam już życia. Natomiast o dwóch rzeczach nie zapominajmy, że Kaddafi kontroluje całkiem jeszcze spore obszary terytorium Libii. To nie jest jeszcze koniec. Kontroluje Fezan, czyli głąb Sahary, system oaz saharyjskich i kontroluje Syrtę cały czas. Więc jeżeli jest na przykład w Syrcie, ta wojna jeszcze może potrwać. Oczywiście on nie ma już dostaw, nie ma już oddziałów lojalnych wobec niego, ale jeszcze parę tygodni nawet, jeżeli jest w Syrcie lub w Fezanie, ta wojna może potrwać. Nie wiadomo, gdzie on jest.
Ale myślę, że załamany jest również psychicznie.
niestety przerywam.
Ujęto 3 jego synów, co oznacza, on również był okłamywany o realnej sytuacji w Libii.
Przerywam, pani doktor, nie mam innego wyjścia. Dziękuję bardzo, pani Katarzyna Pisarska, pan Andrzej Talaga. Dziękujemy, zapraszamy na jutro 21:30 bez zmian. To był Dzień na świecie. Do zobaczenia.